Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witamy sobie w Minecraft, stworzymy sobie nowy świat. Ale zanim to pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę, żeby was żaden kolejny odcinek nie ominął. Okej, no to tworzymy. Nie ma co więcej tutaj się tam. Okej, dobra, to póki to się tworzy. Albo w sumie zrespiłem się gdzieś tak na lądzie na pewno, to na pewno. Pustynia? A, nie, ocean. Wyspa? Ale fajny spawn. O kurde, ej. No nie przypuszczałem, że może mi się tak fajnie wygenerować świat. Bo to są te rzadkie ryby chyba. Ej, no nie, nie ma tutaj żadnego seeda. No, randomowo sobie wygenerowałem. Ej, no XD. Mega fajny seed. Serio, podoba mi się. Nie jest to najnowsza wersja, jest to wersja 1.16.1. Nie wiem, ta mi pasuje na razie. Jak wyjdzie 1.17, to pewnie sobie go skopiuję na tą wersję, ale no na razie jakby nie jest mi to potrzebne. Bo jakby nie potrzebuję tego. A na tej mi się fajnie gra, bo jakby tych nowszych w sumie nie wiem, co tam się zmieniło. Okej, nie gram tu o żaden rekord. Więc można sobie na spokojnie to wszystko porobić. Okej, dobra. No. W sumie nie wiem, po co robiłem te drewniane narzędzia. Już tak odruchowo chyba zawsze robię. U, jabłuszko. O, jabłka się będą sprzedawać. Będzie straszny problem z jedzeniem. Trzeba sadzić drzewa. Bo to naprawdę będzie mega ciężko z jedzeniem. Tu, tu i tu. Ej, no nie spodziewałem się, że mi się taki świat wygeneruje. Jakby spoko. O, fajne, fajne kordy, by the way. Łatwo do zapamiętania. Spoko świat, serio. Mi się podoba. Dobra, zetniemy sobie trochę drewna i idziemy potem wykopać trochę kobla, no bo to jest chyba jedna podstawa tutaj. Okej. To sobie tutaj... Aha, w sumie mam łopatę. Ale łopata w sumie prawie nic nie daje. Może będzie od razu kopalnia.
Stone Age, dokładnie. Myślałem, żeby sobie wpisać jeden taki seed, ale ja uznałem, że to nie ma takiego większego sensu, bo zrobimy sobie zejście na dwa. To będzie lepiej. Najgłębiej na razie nie chcę schodzić, bo będzie ciemno, a w sumie nie wiem, jak rozwalić takiego moba na przykład. Ogarnąć pochodnie i można zejść w sumie potem. Nie to. Okej, czy jeszcze 40 kobla mogę wykopać tylko. Ja to dociągnę do końca już ten killer, czy co tam. Pierwsza noc będzie na pewno też ciężka, nie? Myślałem, że przy wiosce się zrespimy, ale no. Mój poziom szczęścia mi na to nigdy nie pozwala. Nawet jak staram się czasami zrobić jakiś speedrun, mój kolega do challenge ma mieć poniżej 20 minut z osiągnięciem. Wtedy się respię. Tak, to jak chcę zrobić fajny odcinek, to się respię przy wiosce. Nie. Ten seed i tak nie można go muzykać, bo fajny będzie na survivala. To jest 3. Więc kopiemy sobie trochę kobla i zastanawiam się, czy nie płynąć w stronę lądu. Pytanie też, ile to jest kratek, nie? No, po kilofie. Poszedł. Nie lubię, jak się tak wszystko powoli dzieje. Jestem przyzwyczajony do rzeczy Efficiency 5. Netherite'owych jeszcze. Już w ogóle. No cóż. Wiem, że mogę sobie włączyć książkę i robić to wszystko szybciej, ale nie lubię, wolę sobie tak. Są kordy. Powiedzmy, że 100-100. Będzie widać z takiej odległości tą wyspę, tak czy siak. Dobra, no to płyniemy. Może coś znajdziemy. Nie wiem, że jakiś timelapse albo cięcie po prostu. Nie wiem. Mój montażysta zrobi, jak zrobi. Więc no.
Okej, dobra, nie musisz nic ciąć montażysto. Już mamy wyspę. No, z duża to ona chyba nie jest. <laughs> Ten kwiatek na środku. Dlaczego to się tam tak świeci? Aha, bo są te świecidła. Tratwa koralowa nie była przy brzegach? Pustynia. To jest to. No pustyni zazwyczaj są. Ale to pięknie wygląda. Statek. Tak? Nie, to nie jest statek, to po prostu wygląda jak drewno. Dobra, never mind. A jakby jeszcze tutaj była wioska przy brzegu. A, to było fajnie. A nie, nie ma, nie widać. No szkoda. Nie wiem, właśnie zobaczymy, jak to zrobię. Czy zostaniemy tu, czy wrócimy na wyspę. Ale chyba wolałbym tu zostać, tak szczerze. A nie, to zrobimy w sumie. Zastanowię się, jak zrobimy. Może zgarniemy z patyki, żeby nie tracić potem drewno. Co tracić drewno na patyki, jak mamy za free w sumie. Takie. O Jezus, jakby była wioska. Ale duża chata kowala. Już widzę z daleka. To jest piramida? Nie, piramida tak nie wygląda. To jest mega dużo wież. W wieżach zawsze są skrzynki. To mi się podoba. Zostajemy tu. Ja tu zostaję. Już nie ma o czym gadać. Wioskę można mega fajnie rozwinąć. To będzie... Nie, to nie będzie w wieży zamieszkam. O. Golema nie niszczę. Xiro, montażysta, nie pluj się o to, ale... Fajnie. Fajnie. Ech, dramat. Nie niszczę golema, bo po prostu nie ma sensu. Tutaj mam tu żelazo. Tutaj, tu jest dostatek żelaza. Trzeba będzie zabudować ten kanion, bo to jest niebezpieczne. Ech, tak. Urok mieszkania w bloku. Okej.
Mógłbym rozwalić Mariusza, ale po prostu no, już nie mam... Nie, to nie jest speedrun i ja chcę zamieszkać w tej wiosce, a jak nie będzie golema, to będzie niebezpiecznie. No może to rozwalę. Jak to wygląda? O, ale cudnie to wygląda. Szczerze, liczyłem na... O, nie ma skrzynki? A, jest. U, jedzenie, dobra. Pszenicy nie ma sensu. Pszenicy mamy dużo pszenicy w ekwipunku. Duża ta wioska. Bardzo duża ta wioska. Ten dom jest mój. Mariusza nie niszczę, ale to... Kurde, właśnie nie wiem, jak to zrobić. To też będzie. No. A to już dużo gorszy lód. Noc się zbliża. O, kurde, lagi są. Się nie wiem czemu. So close. That was close. A, to jest dom Fletchera. No, jakby mi się taki zip na speedrunie trafił. O kurde. Dobra. Więc no taki... O, taki początek. No to dość fajny, no nie mogę powiedzieć, że nie. Masz łóżko tu, stary, w ogóle? Aha, chodzi na to, że nie ma. To idziemy gdziekolwiek indziej. Ale ja damage dostaję. Jezus. No tak, że jestem bez setu. Dobra, nie spieszy mi się, więc można sobie tutaj na powoli wszystko rozebrać, spokojnie. Mógłbym tam skoczyć, ale boję się, że ja tam zginę po prostu. W sumie spawn point mam tutaj. O. <laughs> Co ty robisz, stary? Nie, biedny. <laughs> No trzeba będzie to zabudować. I skaczemy? Ale piękny cave. Tu aż się prosi, żeby były diamenty. No tak.
Cyk. To walimy sobie kamienny. Wszystko mi wypada. Nie wiem, jak ja to robię. Zginiesz, Mariusz. Mariusz! Wracaj! Mariusz, by the way. Mam już żelazny kilo. To tutaj na pewno bym poszedł w set od razu też. Już przy okazji. Już mamy żelaza dużo. No bo to jest dużo. Nie bez powiedzienia. O, dużo. Bardzo dużo. Dobra. Piec. Okej. Pod cokolwiek chcę to walnę. Dajemy tutaj 4. Się przepala. A ja się w tym czasie jeszcze tu rozejrzę. Czy ja do... Nie no, pierwszy odcinek i mi diaksy mamy? Powaga? Wiedziałem, że to nie może być tak, że to będzie cave bez diaksów. Diaksów. Diaksa, by the way. Kocham tę grę. Naprawdę. Ja ją kocham, a ona mnie. No. O kurde, zabił się Mariusz. Jakby nie Mariusz. Zbigniew. Zbigniew zeskoczył. Zbigniewie. Dlaczego? Template. Tak? Tak. Nie wiem, co to jest za seed, ale jest fajny. Jest bardzo fajny. To jest chyba seed roku. Trzeba umieć go rozegrać tylko. To jest jedyny wymóg. O, kot. Fajnie. Wyskoczę? No, ez. Boże, ten wieśniak dalej tam tkwi. Huh. Nie, dobra, więcej wrzucimy. Całe nawet. Tak, pierwsze wiadro, drugie kilo. 2, 1, 3, albo nie 4. Dobra, to tu, to tu, to tu. Dobra, ja w tym momencie idę po wodę. I idziemy po diaksy, no już chyba co. Czy nie? Nie wiem, ile mam czasu, ale no jest masny jest ten seed.
Ten seed jest po prostu fajny. No, nie da się go inaczej określić. Hes. Lubię walić wiadro, nie czepiajcie się. To jeszcze jedna. Dobra, walnę sobie chyba z tego tarczę i leginsy. A nie, jest tarczy. Ile mamy? 0? 7. Cyk. No tarcza jest OP. To akurat musicie mi przyznać. O, ej, kurde. Został mi jeden. No dobra. Dobrze, że butów nie zrobiłem, bo ja mam w sobie. Czy tam jest zombie? Nie wiem, co to jest. Ale nie może wypłynąć stamtąd. A nie, to jest kot. Stresuję się, bo jestem w ogóle bez setu. Bo było z 5, a mamy już enchant. Ach, kurde, wiedziałem. Ech, Boże. No, nie za dużo tych diaksów, mogę się powiedzieć. Chciałoby się powiedzieć inaczej, ale no. Już naprawdę, no. Wiem, że chociaż na kilo będzie. Och, idzie przeciwnik. Ej, potem są 3 creepery, nie? A, staka mają. Jak mnie teraz coś w plecy walnęło. Się chyba popłakał. Siema, byki.
Nie, kaniony są niebezpieczne. Już wiem o tym. Aha, żelazo muszę kopać. Tak. Jest mój survival, gdzie żelazo mam potąd. Jest tak. Ale, o! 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 10. Tak, 8 ich to było. Nie? Super. O, leci. Tylko żeby się tu nie zgubić, nie? Nie, no zachwycony jestem z początku odcinku. Co robią ryby w ogóle? Nie no, bo kot, okej, mógł spać, ale no, ryba? Bierzemy piecyk, nie chcę się włożyć. Kobel jest na coś innego. Ile mamy? 25. 8 dodać 7 jest 15, czyli 15 odjąć 25 jest 10, czyli zostanie mi 10 irona, jak sobie dokończę set. Okej. A cały dzień mi akurat zeszło. Idealnie. Sobie to łóżko. I zmiatamy do domu. Tego, co mi się tak podobało. Tego. Bez sensu że trochę, że Fletcher nie ma łóżka, ale no. Nie, ja wymyślałem Minecrafta. Ile achievementów w ogóle?
Okej, dobra, mamy diaksy, mamy wszystko już w sumie jakby. W sumie jakby w ogóle. To nie wiem, to ja się już z wami będę żegnał. Zdobyliśmy dzisiaj dużo, na pewno. Mogę być z tego zadowolony. Mamy Fletchera w wiosce, co też mnie mega cieszy w ogóle. Można potem bez problemu iść do endu. Będziemy na to gotowi. Więc no, mamy diaksy, mamy za chwilę full set, dokończę sobie set. Nie wiem, ten seed jest lucky. No, nie chcę powiedzieć, że nie, ale no. Widzimy się w następnym odcinku. Ja zapisuję grę, żeby nie było.